Siema, gramy.
Siema, gramy.
<laughs>
Siema, gram, to jest najlepsze przywitanie.
O Jezu, ja nie pamiętam.
Dobra.
Jejku.
Jakie to są nowe tryby?
O, mm, to wybiorę.
O, duszki.
To nie pamiętam.
To wybiorę
Ej, które,
Dobra.
wyścig, to.
drobe, które są dobre tryby na małą liczbę klatek?
A jeszcze można więcej.
O, to jest nowe, to jest... No małą liczbę klatek.
No, wybrałem wszystko.
A ile ja mogę wybrać? Ile ja tego wziąłem?
Chyba wszystkie.
No właśnie coraz więcej tego jest.
Nie wiem.
Wow.
Jak się grało?
Ale jajca.
Ja tam nie wiem.
Jak się grało?
Eee, wszystko.
Eee, W A S D.
Ja mam pada.
Wszystko.
Ja też.
Jak?
Pora wybrać mutatora.
Jak?
Ojejku,
Jak?
O nie.
dwadzieścia klat. O, ja wybieram. Ja cię krę...
O.
I ten Twitch, no nie mogę.
Mhm.
O, o.
Co masz
<laughs> O
Wiem.
do mojego Twitcha?
nie!
Tak jest.
Co to jest? Co to jest?
Zmienne oblicze.
Zmienne oblicze.
Oh no.
O, o.
O co tu chodzi?
Czyli róż, dobra.
Dobra. Ja ten odcinek nazwę dwadzieścia F P S-ów challenge.
Nie dotykaj kolczastej piłki. <laughs>
Jak to wygrasz, to już w ogóle.
Jakie lagi!
A, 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 a!
Wow!
Tu się jakoś sprintowało?
Ej, pamiętajcie, żeby biegać.
Jasne.
E, właśnie, jak się sprintowało?
O Boże, nie da się tu
Nie wiem. Nie, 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 nie
Sprintowało się.
sprintować.
No!
sprintuje się.
No kto mnie tam przepycha?
<laughs>
To chyba ja?
Przepychaczka.
Oh no!
Wow!
A, nie!
O! O!
Nie pierwszy musiałem zginąć. O! O!
Oh no, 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 no!
O, o!
Piłka się zawiesiła!
O, o!
Przyspiesza.
O!
Pomóżcie jej!
O mój Boże! O!
Pomóżcie jej!
A! A!
Wygrałem to!
Jak mnie
dwadzieścia
Piłkę po
zaskoczyła!
klatek.
<clears throat> erdoliło.
Ej, widz, widz, ej, dobra, chyba jest mały problem.
Stara się utrzymać koronę jak najdłużej, okej.
Widzieliście, na ile punktów dało przez czas?
E, nie?
Mm, bo to jest właśnie mów...
sto pięćdziesiąt.
Zaraz, to czekaj.
Okay. <laughs>
No dawaj to!
O kurde!
Daj moją koronę!
Ty już masz koronę na głowie, nie wiem, czy widzisz.
A! <laughs>
Ech, no nie!
No nie.
Jak ja to mam pięć klatek chyba?
Fuck you! Jest! Jest! Wygra- Chyba wygrałem!
No nie, no niebieski, no to...
Wygrałem!
Eee, to
Jest!
O, kurde.
super, jak tak sobie poleciało to...
Ej! Czemu byłem wikingiem? Aha, bo jest zmienne oblicze.
sto pięćdziesiąt punktów!
Yeah!
What?
Mówiłem, że to jest na czas, że średnio tyle rundy zajmie. Teraz będziemy grali pięćdziesiąt minut odcinek. Przy tych dwudziestu klatkach.
Serio? Oh my god!
Nie, jakoś się...
To zrobimy w połowie przerwę.
Ej, to jakoś się wchodziło, pamiętam.
To inaczej, ustalmy po prostu sobie ten do, do pięćdziesięciu.
No jakoś się śmiesznie wchodziło.
Ja wiem jak.
Jak się wchodziło?
Nie.
Po...
Kurde!
Jest!
Jak?
Ej, usta ustalmy sobie punkt próg do
Tak wygrał.
Jak się tak wchodzi?
pięćdziesięciu, co?
No do
Aha.
Do pięćdziesięciu, dobra.
pięćdziesięciu powiedzmy.
No.
Dobra.
A jak się tak wchodzi? Tak fajnie. No
To ja jestem,
Tam
nikt nie powie.
a tutaj, dobra.
teleporter miałeś. O Boże, to jest to.
Wow, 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 wow!
Wow!
Oh no! Nie! Come on!
Ojej!
Nie!
Ja wygrałem, lol.
Zarąbi się.
No jakim cudem?
Ja nie skapowałem o co, ja nie skapowałem o co
Nie wiem.
O, kupcy.
chodzi.
Też nie, pierwszy raz.
Ojejku,
A to w ogóle po
O, o!
trzynaście klatek mam.
angielsku jest.
Koszykówka. Dawaj piłkę!
Dobra, to jest trudny tryb.
Dawaj piłkę!
Jak to się...
Dawaj piłkę!
Wow!
Nie! What?
Jest!
No kto?
Ej, no dawajcie piłkę!
Ja trafiłem?
Dawaj tą piłkę!
Yy, nie ma tak?
A jak się rzuca piłką?
Yy, X M.
Dolnym.
Nie,
Dolnym.
X-em.
ej no!
Halo, ja nawet nie widzę, gdzie jest piłka. I mam piłkę! Jest!
Dawaj ją!
Moja!
Oddaj!
Moja! Nie!
<laughs> Jak biegają za tą piłkę?
Hop!
Nie!
Nie trafiłem!
Nie!
Jeszcze raz!
Ja, ja, ja nie mogę jej nawet dostać!
No nie! No nie, oddawaj!
Co ja mam powiedzieć, jak ja nic nie widzę?
No oddawaj tą piłkę!
No moja to była!
No nie no!
Odda, dawaj! Dawaj!
Halo!
Jest!
Nie!
Jest!
Nie!
Wygrałem! Super, nie ma!
What?
I...
Ja nawet, ja ani razu nawet
No najgorzej.
Może to Twitch to ja.
piłki nie miałem w ręku.
Czemu tak się dzieje?
Ale
Najgorzej.
O
Oh
beka, ale
nie,
no.
beka.
cukrzyca to było gówno.
O, to był dobry tryb, ja tu byłem dobry.
No bardzo dobry.
Ha, mam.
Ej, no
<laughs>
Mam cukierka.
nie, nie.
Zjedzone!
O!
Ktoś nie zjadł.
Jej!
Cicho.
Dobra, gdzie teraz będzie? O!
O mój Boże.
O!
O!
Jest!
Nie!
Nie!
Nie! Nie zjadłem!
Nie!
Nie zjadłem!
O tak, super! Nie no lepiej!
Co?
Jest!
O,
Chamstwo akurat.
Czemu?
masakra. O, boss fight.
Korona.
Ale
Admiros.
Korona na głowie.
Nie musicie grać na dwudzieste.
wciąż nie wiem, jak się tak odbija od ścian i tak dalej.
Uuuu, o.
O!
O no pewnie, że tak. Ej.
No!
Nie.
<laughs>
Po ciemku, nie.
Po ciemku wybrał. Ham.
Musiałem.
Jak to jest najgorsze.
Boss fight?
Co to jest? O co chodzi?
Jedna osoba, która ma najwięcej punktów, jest bossem, czyli ja!
E, short range.
Dawać go! Jak się, jak,
A!
O!
jak się strzela? Jak się strzela?
Po prostu podchodzisz, musisz stać, nieważne.
A, okej. Okej.
<laughs> A!
Chodź tutaj!
Ej, jak się tak skacze?
O! O! A!
Chodź tutaj, Admirosie!
A.
Zostawcie mnie! Nie!
A.
Nie!
Aaaa! Aaaa! Zabić go!
Nie!
A.
Ta! What?
Super, jest! Jest!
O Jezu. Dobrze, że przynajmniej mojej miny nie
Fajnie!
Nie!
widać.
Prowadzę.
Szaleństwo barw, dobra.
Szaleństwo barw.
To jest znany tryb.
O, to jest, to, to jest.
Yep, to znamy.
Yakuzo.
Hop, hop, hop.
No wciąż nie wiem, jak się tak skacze po ściankach.
No normalnie.
No skaczesz i dotykasz ściany.
Ale nie, nie ma jakiegoś odbicia czy coś?
Nie.
No i what?
Ło, jest!
No to było
Wygrałem!
Wow!
wiadome.
Jest! Pamiętajcie, że ja mam
Admirosie.
Widziałem już.
dwadzieścia F P S i wygrywam.
O nie, static bomb.
<laughs> Uuu.
Co to jest?
To jest głupie.
Ostatni, żeby wygrał.
O kurde.
O co tu chodzi? Ja nie wiem, o co chodzi.
Yy, to jest usunięty tryb, był taki, wiesz, co się zderzałeś. Tutaj to jest to samo. Jak się zderzysz, to tworzysz takie coś, co nie wolno w
A, aha.
Właśnie, coś
to wchodzić.
O,
takiego.
What the...
wow! A!
Ha!
Ła.
A nie!
Aha.
Wygrałem!
Aha.
Nie skapowałem, o co
Aha.
<clears throat> Hashtag trzy F P S-y.
chodzi. Good gun.
Hashtag... Nie, nie mam F P S-ów.
What? Fire laser, okej, dobra.
<laughs> Brak F P S-ów. Eee, co, co, co? O co tu chodzi?
O.
Jedna osoba jest bogiem i może strzelić w
Wow!
Nie!
Twitchu, zostaw mnie!
Nie, nie, what? <laughs> On rozwala tutaj te!
Ugh.
No właśnie!
O! Bum!
Padłem od razu na dół.
No nie!
<laughs> Wygrałem, wygrałem.
To samo zrobiłem.
Twitch wygrał.
Nie kapuję kompletnie tych trybów.
Tylko
Ej,
Oh
YouTube
Go
kurczy po ciemku.
Red.
no!
O.
Kurczy po ciemku.
Jak się w końcu rzucało?
Świetnie.
O mój Boże, koszykówka!
Nic nie widzę.
Ja też nic nie widzę!
O!
Dajcie mi piłkę!
Stoi! I mimo wszystko ktoś trafił.
No ja.
Żółty, panie żółty.
No ja nie trafiłem.
Coś ty zrobił, Flarek?
Gdzie jest piłka?
Gdzie jest piłka?
O, gdzie to jest piłka?
Nie ma piłki!
Nie ma, nie ma!
What? E, o tu jest!
Kurde, teraz... O, jednak.
What? Ja!
Trafiłem!
Jak?
Nie!
Trafiłem! Nie wiem! Trzeba wyczuć
Ja nie mogę dostać!
Dawaj tą piłkę!
moment.
Ja nawet dostać
Co?
Flarek!
piłki nie mogę! No dajcie mi piłkę!
Flarek wygrał. <laughs>
Give me piłka.
No dajcie! O!
No gdzie ona jest? Jak
What the
Już
ta piłka mi się
fuck?
trafiłem!
teleportuje. O! No nie za wcześnie.
A, koniec, Flarek wygrał.
Najgorzej.
No nie, akurat jak miałem piłkę
Jej.
No!
rzucić!
<laughs>
O nie, to jest głupie.
A.
To jest głupie.
A ile mamy punktów tak?
Souls.
Nie wiem.
Ja nie wiem. <laughs>
A!
Solsy się bierze, what?
E?
Są dusze do
Jak?
E, to jest, to jest, nie wiem, o co w tym chodzi za bardzo.
powiedzenia.
Jakieś dusze zbierasz.
O, właśnie zginąłem.
Aha, fajnie.
What the...
Jak ktoś umrze, to możesz jego duszę zebrać. Wtedy masz dwie.
Ale, ale jak ktoś umiera, to co?
A nie, to duszę do... Nie, co?
Nie rozumiem. No i co, gdzie jest ta dusza? What the fuck?
A.
Umarłem.
A.
O.
No o co tu kaman?
Jak złapiesz, jesteś martwy i złapiesz duszę, to ożywiasz się.
Ale czemu ktoś umiera, bo co?
Nie wiem!
Aha, nagle zdedłem sobie.
O, ja nic nie robię, ja tylko sobie biegam.
What?
Ja... Wow.
A nie, to już jest... Zdobyłem duszę. Lol, żyję.
Co?
Ej, what the...
Ty, no nie wiem.
Ja też nie mam pojęcia, ja też nie mam pojęcia.
Mam dwie.
O co tu chodzi? O.
Jak ktoś ma dwie, to...
Mam duszę?
He? Nie, to nie wiem. Dobra, grajmy.
What the fuck? Nie!
Okej.
Mam duszę.
Aaaa, nie! Na sam koniec umarłem!
No zwykle.
Na sam koniec umarłem!
Nie wiem, o co
Jak zwykle.
Dlaczego?
Jak zwykle.
O.
Nie.
O. Koniec ciemności.
Dobre. No nie, też
No what the fuck?
O!
umarłem.
O nie.
Ta gra mnie nie lubi.
Nie, nie dawaj zmiennego.
W?
Co to jest? To... Co to jest?
<laughs> Not safe for work.
O. <laughs>
Cenzura.
<laughs> Okej.
Droga twarz na cenzurze, świetnie.
A, straszy się graczy, dobra. <laughs>
No jakby tutaj nie...
Którym? Którym? What?
Nie wiem, co robię.
Którym się straszyło?
Wygrałem? Nie.
Tym samym, tym samym, którym rzucasz.
X, ja wygrałem.
Którym się straszyło? X-em?
X, X.
X, X.
Fajnie.
Chyba wszystko się robi X-em.
Fajnie.
Tak.
Ja pierdolę.
O mój Boże.
A!
No jak tutaj?
Gdzie jest moja postać?
Jak tutaj mam wskoczyć na samą górę?
No jest teleporter na środku.
Aha, o Jezu.
Kto wygrał? Kto wygrał?
Mówiłem ci.
E, to...
Jest! Nie!
Nie.
<laughs> Cenzura.
O!
<laughs> Nie było widać kto nawet to był,
<laughs> Mógłbyś zostać
O nie,
ale dobra.
woźnym.
tysiące pięć.
Ja mam dwadzieścia F P S-ów challenge
Nie.
Oh no.
tam.
O, o. <laughs>
Gdzie jest moja postać? A, tu jest, dobra.
Aaaa!
Oh fuck. A!
Rocky! A! A!
Nie!
A!
Nie!
A!
A nie! <laughs>
Co tu się wydarzyło?
Co za koleś?
A, ja chyba ci po głowie skakałem.
Cięż...
Którym się skacze?
Boże, przeczytałem ciężkie pośladki.
Znaczy nie, który, który, którym się, którym się strzela?
X M.
Chyba X?
What the fuck?
Tak jest.
O, okej.
Musisz pocisk zebrać.
A. O, o.
Pocisk trzeba zbierać?
O, tak, trzeba.
Ta. Ha! <laughs>
Tak, dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy. Gdzie jest pa...
O.
A! Nie! Nie!
<laughs>
Tak! No, no, nie!
Kurde! Nie!
A, nie!
Dobra.
Admiros sobie...
Nie!
Admiros...
Nie! Tak ja!
Admiros Ham sobie cały czas czekał na górze.
Tak, ja czekałem ten moment.
<laughs> O, wyścig.
O nie, wyścig.
O!
O nie, na tylu klatkach to na pewno.
<laughs>
Nic nie widzę.
Wow! Wow!
Otwórzcie mi!
Wow! Uh!
Hej, nie, nie było mi widać nawet.
Uh!
Aha.
O!
O mój Boże!
Nie! Come on!
No, ale dostałeś pięć punktów.
Aha, bo byłem najdalej.
Tak jest.
Ja pierdzielę.
A, no to chyba, że tak.
Korona.
Pogoń za koroną. Mhm.
O!
Dobra.
Oh, nie.
No, czemu tak daleko?
Gdzie jest korona? Gdzie jest korona? Gdzie jest korona? Gdzie jest korona? O! Nie! No dawajcie mi ją!
No.
O, fuck you! Dawaj ją!
Kto ma koronę?
To ma koronę.
Nikt. No, gdzie jest moja postać?
Nie!
Tak! Mam koronę!
No nie!
Mam koronę!
Cholera!
Mam!
Give me that corona!
Mam!
Cholera jedna!
<laughs> Zgubiłem ją!
No i dupa!
Jest!
Fuck you!
Jest!
Nie!
Fuck!
Ej, nie wiadomo ile punktów, szczerze
Eee.
Masakra.
mówiąc.
Też nie wiem.
No nie wiadomo ile punktów.
Mówię, ustawię na piętnaście minut.
O! W końcu.
O!
Uuu.
A.
Nie.
Tyle.
Mm.
Uuu.
Nie wiem, co to jest, ale dobra.
Stamina?
Co to jest? Aha, prowadząca postać wolniej biega.
A, dobre, dobre, dobre.
Tak jest.
O, o, czyli kto? To jest prowadzący Admiros.
Yep.
No ja... Dobra.
Ja jestem, ja jestem najsłabszy aktualnie.
Przynajmniej...
Ła.
Przynajmniej wszystko teraz widać.
Kuźwa! No kurde!
No halo!
Ach.
A!
Puść mnie tam!
Ja chcę tam być!
Four, nine, six.
God damn it!
A!
Oczywiście, że tu jest.
Tweet.
A, nie ogarniam, nie ogarniam na razie.
Zero punktów. Eee.
O nie, znowu ten tryb!
Pójdź mógłby zostać woźnym.
Tak, tak.
Ops. A.
Jestem Flarek, koszykarz.
O!
Jak się odbie- jak się odbiera piłkę w ogóle, powiedzcie mi.
Gońcie
Podchodzi
X-em chyba.
mnie.
się jakoś. Ja w ogóle nie, nie, nie klikam Xa, dopóki nie
Gońcie mnie.
Nie?
jest...
What the...
Jest.
Moja, nie.
Mak!
A! No jak jeszcze nie trafiłem? E! No come on!
<laughs>
A ja jestem wolną postacią!
Nie no, come on!
Co jest grane?
Jestem wolny!
Nie mogę! No come on!
To teraz pan Twitch jest najszybszy. No teraz, teraz Flarek będzie zdobywał punkty, bo jest najszybszy.
No!
Moja...
Oddawaj!
A!
Nie!
Ugh! No patrzcie na Flarka!
No what?
A, dobra, już po robocie.
O! Nie!
Jest!
O!
Come on! Co to ma być?
E, dawaj strzel jeszcze, o tak.
Ah!
Ja mam szesnaście klatek tutaj.
Serio?
No!
Wow, zaraz będę ostatni.
Dobra.
E, może do ilości rozegranych rund, do pięćdziesięciu rozegranych rund.
Uff.
Bo jest dwadzieścia dopiero za nami.
O co, co to jest? Co to jest za tryb? O no!
Dobra. O Jezu! Flar... E.
Nara.
Dobra, tu mam szansę.
Nara.
Kup się. O, o.
Nie. Nie, no come on!
<laughs> Jak zakręciło?
Jak się wysnajpiła!
O
A!
Od, odbiła się na mnie, chamsko.
nie!
A!
O, o, o! <laughs>
<laughs>
Nie! Co to było? Ja nie wiedziałem, co zrobić nawet.
Flarek mnie przegonił, jestem ostatni.
Ale jesteś najszybszy.
O.
O, box.
O, building blocks.
Ojejku.
O no! Tu się buduje! Aha!
Tak! Zginąłem.
No nie! Nie! Rocky, come on!
O Jezu.
<laughs> Taktyczny Lenny Face.
<laughs>
<laughs> O kurde.
No fucking way.
O Boże.
Skisłem jak mleko.
No.
O.
O nie.
Błagam.
Nie!
Ej, ja jestem najwolniejszy, no.
Błagam.
A!
Rozwal! Rozwal ich tam!
Ło! Żyję, żyję.
No! O nie, no!
O shit.
Umieram!
A.
Czemu ja jestem taki, czemu ja taki słaby jestem?
Dobra. O, Flarek. O!
O nie!
A! Nie!
O, jak fajnie.
Kurde.
Czemu ja jestem taki słaby w tą grę?
Taktyczny Lenny Face.
Maxiu, teraz będziesz najszybszy.
O!
Speedrun, okej.
Ej, no nie, w wyścigu najwolniejszy.
La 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 la! La la
Co?
No patrzcie na to!
la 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 la!
Co to jest? Halo?
Nie! Byłem za szybki. Byłem za szybki.
A! Myk, myk.
O!
Jest!
Cholera!
Nie!
Kurde.
dwadzieścia klatek. Dobrze, że nie piętnaście, bo bym nie dał
Kurde.
Boss fight, o.
rady.
O, o Rockiego gonimy.
Rocky będzie.
Yep.
No nie!
Nie, Abusator.
O!
Może w końcu ja?
Teraz Twitch.
Proszę, ja, ja, ja.
No nie.
O.
O, tak!
Serio?
Mhm.
Podwójny skok.
No wezmę, a żeby
O.
O, spoko, spoko.
było łatwiej. Coś tym razem pięknego dam.
W sumie jak ja bym zahostował, byśmy mieli całe mnóstwo tych dodatkowych rzeczy.
O!
A.
Ja mam odblokowane, więc może
Mm.
A.
<coughs> O nie, zostawić mnie!
następnym razem.
Chodź tutaj!
Chodź, chodź. Nie będzie bolało.
Au!
<laughs>
Zły dotyk! Zły dotyk boli najbardziej. Au!
O!
O, ale się przysałem do niego.
O! O!
<laughs>
Ej!
O!
Nie!
Rocky, nie uciekaj!
No come on! Wracaj tu!
No uciekł. Ej, jak on ucieknie, to wygra pięć punktów.
Naprawdę?
Tak?
Nie, nie ucieknie! Nie ucieknie! Nie!
Mam go!
Dawaj go, szybko!
A!
Nie! Zaraz zginę!
Jest!
Nie, kurde!
Wygrałem!
Kurde!
Wybuchłem jak kisiel jakiś.
Kurde.
A już mnie Admiros przegonił. Eee.
Szaleństwo barw. Okej.
O.
To jest głupi tryb.
No.
No takie miszmasz, takie, taka loteria.
No, to jest taki...
No, come on.
Max.
No przestań mnie pchać!
No, czemu?
Really?
No come on, co to było?
O, szanuję.
Jeden punkt. O, przeg- nie, jeszcze nie przegoniłem Flarka, więc kurde.
dwadzieścia sześć rund, no okej, to akurat.
Do pięćdziesięciu, tak?
Połowa.
Yep.
Posprzątający. O mój Boże. Uuu.
Ojejku, ojejku.
O, już wszystko wysmarowali.
Smarowali.
Kto tam wysmarowany?
<laughs> Ej, what? Czemu zginąłem?
Bo
Bo skakałem cały czas.
Bo skakałeś.
skakałeś za dużo.
Aha, fajnie.
Kto wygra? Zielony.
Nie, nie sądziłem, nie sądziłem, że nie można skakać.
Ja... Tak jest.
Zielony, kurde.
Nie no, można,
No, move
O,
bez przesady. O,
or die.
o.
hupsy. O, hupsy
Ej.
Mam liczbę punktów.
znowu. Znowu hupsy.
Oh my god.
No. Pff.
Możemy zagrać na punkty, bo już widać, ile mam punktów.
O kurde.
Ej, what? Co to za plansza?
To jest mini hoops.
Oddawaj to!
Wow.
Nie!
Nie trafiłem?
O, a, nie!
To jest moje.
<laughs> Oddaj!
Nie! No, no come on, durny teleport!
Pamiętajcie o double skoku.
O! O!
Pamiętamy o double skoku.
O!
Dawaj piłkę!
Nie!
Chyba nikt nie trafi.
Nie!
Ej,
Nie!
No dawaj tą piłkę!
co jak będzie remis taki?
Nie! Kurde, mam za mało klatek.
A co jak będzie remis czterech osób?
Nie będzie!
To nikt nie dostanie.
No! Nie,
Nie, nie traf.
Nie, Flarek, nie rób tego, nie!
Flarek! Nie!
Nie!
Kurde, trafił!
Nie!
What? What?
Czemu? No i znowu!
O mój Boże, jeszcze traf sobie.
Zabrać mu tą piłkę.
Jest!
God, nienawidzę tej koszykówki!
Jest!
<laughs> Jest rzucał.
A, ten Twitch jest
Też nie.
Nienawidzę tej koszykówki!
najgorszy.
Nienawidzę!
<laughs>
To jest Twitch koszykarz. O, masz punkty.
sześćdziesiąt osiem.
Do stu zagramy w takim razie punkty.
Nienawidzę!
No, do stu. A to jak działa?
A static. O, to static bounce.
E, to tworzy kulę. Później będzie ich za dużo.
A, come on!
Wow!
Boom! No, kto chce się zmierzyć?
O, <laughs> jest!
O, fuck.
Jaki ja jestem słaby!
Rocky, chodź.
Jaki ja jestem słaby w tą grę!
Chodź się zmierzyć.
Nie! <laughs> Już musiał mnie popchnąć w prawo.
<laughs>
Kurde.
Bieg rakietowy.
Mój zombie, mój zombie płacze.
Pięć punktów.
Oh my.
O, tego nie było jeszcze.
No.
No tak.
O, to jest spoko.
No, z double jumpem to będzie śmieszne.
A!
Zapomniałem, że mam podwójny skok.
Fuck.
A! What? Fuck you!
Okej. <laughs> Ja już tutaj mam taktyki. Ło!
<laughs> Na
<laughs>
Nie, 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 nie!
Rockiego się... <laughs>
Nie!
Rocky, ty psie.
Tak się gra.
Rocky, ty psie.
Kurde.
Taktyka, to?
Cukrzyca, o super.
Uuu.
O, może w końcu ja, co?
O.
O.
Uuu, jej!
No nie.
Mhm.
Każdy już po dwa razy oprócz ciebie.
No.
Co to jest?
<laughs>
Co? Ja będę
Stabilizer.
Co domyślam, że będę
najwolniejszy.
O kurde, to jest do, do odwrót.
najlepszy.
Stabilizer.
No.
A nie, to jest to samo. A, zapomniałem.
Dobra.
Wow!
Ej, what? <laughs>
Najedzony.
Wow!
Ja też.
Mm.
Dobra. Dobra, będzie przy końcu. No, nie przy tym końcu. Nie! Kurde.
O, gdzie teraz? O!
O!
No! Flaruś. Flaruś dobry jest,
<laughs>
No kurczę, jesteś wspaniały w jedzeniu cukierków.
nie ma co.
No.
O, wyjść.
Wyścig, dobra.
Speedolando!
O Jezu.
Max, skup się, jesteś najszybszy w tym momencie.
No nie, jestem naj... A nie.
Ja jestem najwolniejszy. Nie, bo zaraz mnie nie będzie widać na ekranie. Dobra.
U!
A, to dziadostwo.
Fuck. Fuck. Jest! Jest!
Kurde!
Nareszcie! Pięć punktów dla
Wow.
No i to tylko dlatego.
Maxa! Dobrze.
Mm.
O Jezu, skaczące piętro.
Korona.
Dwa do Admirosa. A.
Oh no.
Jeszcze ta mapa, o no.
Syrofuloa. O. Jakuzy.
Maksiu, wara, wara Max.
Dobra. Pyk, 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 pyk.
Goń się! No zostaw mnie! A! A!
<laughs> Oh fuck.
Hops.
No Rocky, ty chamie!
Na co jeździ telewizja?
Ty chamie parszywy!
Nie staje mi się na uszach, nie staje.
Nie staje mi? <laughs> To, to niedobrze.
<laughs> Wyedytuję to, żeby tak to brzmiało.
Dobrze, czekam.
O, barwy.
O.
A.
Really? Tyle się namęczyłem, żeby to zająć!
Ej, dużo zielonego jest.
Flarek! No fla... Kuźwa!
Zielonego bez jaj.
A, co ja tu robię?
No!
Mapa jest zielona!
O mój Boże. Jeden punkt
No!
O, bo mamy belek, tego też nie było.
do ciebie.
Mm, mm, tu, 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 tu.
O, tego nie było.
O, no tak.
Stabilizer.
Nie kuzy.
O!
Zajebiście.
O nie, to jest to na... Nie, nie, weźcie to, proszę! Rocky, trzymaj!
Nie, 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 tak.
Dziękuję, tak! Nie! A, Max!
O!
Max, weź to! Dobra, Flarek, dziękuję, nie! <laughs> Co? Jakim cudem?
Wracaj tu!
O nie!
O!
Nie! Nie!
I te martwe spojrzenie tego Twitcha takie.
sześć dziewięć, sześć dziewięć.
Flarek, Flarek jest, Flarek jest za mocny.
O nie.
Nie.
Nie! Jaki rak z tego wyszedł!
Wow, jest! <laughs> O!
Jaki rak! <laughs> Nie! Mogliśmy współpracować.
No, może w końcu. No nie, znowu nie.
Rocky, no ile możesz być?
Nie wierzę w to. Aż popłakałem się. Nie.
A żeby było łatwiej.
Hmm, podwójny skok, dobra.
Co było? Podwójny skok, dobra.
Ja pierdolę.
Co to jest speedrun, no okej.
Spidulo.
Dobra.
O, to jakaś nowa mapa speedrunowa.
Nie.
No nie, to jest tamta.
Fajnie!
No co, czemu, jak
Ej.
Ej, duszę!
to? <laughs> Siema. <laughs> O, wygrałem.
Zero punktów dla Maxa.
Lol.
Zero punktów dla Maxa. Byłeś najdalej.
Aha.
Oh no.
No to pogoń.
Świetnie.
Really?
O, siema.
Really?
A jestem najwolniejszy.
O! Mam koronę, mam koronę.
Au!
Ja mam koronę! Nie, miałem koronę przez chwilę.
No.
Moja.
Ja mam!
Tak, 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 tak.
Fuck.
Nie. Tak, tak.
No ile razy możesz mieć tą koronę?
Moja korona. Nie rób. Oddawaj, oddawaj. Nie. Jak się zaświecił jeszcze na koniec. Co to było? <laughs>
Ja pierdolę. Pamiętajcie, do stu gramy.
Fuck. Da, do stu.
Dobra, dobra, do stu.
Kurde.
O co tu chodzi? Co to za tryb? Bo nie wzi- A, to, to
A to jest to!
A, o Jezu.
gówno.
Oho.
To gówienko. Wow.
<laughs> Nie, zginąłem.
Przestań mnie spowalniać! Nie!
A!
Ej, szanuję. Rocky,
Rocky zaraz
O Jezu.
patrz na ten.
wygra.
Rocky wygrywa. Nie, nie pozwólmy.
Muszę.
Nie możemy, nie możemy pozwolić mu na to.
O! Nie, Max, za tobą biegnę!
<laughs>
Wszystko mi wyczyściłeś. Tak miało być.
Sorry. Jak Flarek to robi?
Wszystko.
Jak?
Normalnie.
Mm.
Powodzenia wam życzę.
Zobacz, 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 no zobacz, no, no, no nie ma go jak teraz pobić.
O, kurde. No nie.
Nie, dobra, poddaję się. Używam Lenny Face'a.
Wszystko zabrał. Wszystko zabrał. Jak się...
Punkt.
Zabrokuję.
O, punkt.
O mój Boże.
O nie.
O, o, o nie!
Okej.
Hop.
Ej.
O. A! Fuck you!
Nie, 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 nie.
Tak, tak!
O!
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 O! Robi się ciekawie.
Dobra, skupiam się.
O Boże, speedrun.
Speedulund.
Ojejku.
A! Się zagapiłem na telefon, fuck.
O ty cholero!
<laughs> Troszeczkę nam pomogłem tutaj. U!
Co jest do cholery?
Fuck you, no nie!
O! A! Tak! Tak!
Nie!
Tak! dwadzieścia F P S-ów wygrało!
Patrz, wygrał.
dwadzieścia F P S-ów!
Wygrał.
Leg base!
Brawo! Brawo!
Brawo dla Admiros. I teraz będę mutatorem.
dwadzieścia!
Nie, dalej nie jestem mutatorem.
Nie!
Wychodzimy, wychodzimy.
A,
Tak.
Wychodzimy.
wychodzimy. Quit, rage quit. No nie
No, raid, re,
Rage.
wierzę, tak przegrać.
robimy rage quita. Ej!
O!
Ty, ty się przejmujesz, zobacz, ile ja miałem punktów, tak?
Tak przegrać.
No.
<laughs>
Ja myślałem, że ja będę najgorszy, bo tak dawno
Byłem,
A,
nie grałem.
byłem beznadziejny.
a ja byłem tak blisko. No nic.
Przepraszam wszystkich, przepraszam wszystkich, że tak lamiłem, ale to było e, po, ro, po
dwadzieścia F P S.
Dobra, idę sobie zmniejszyć F P S-y.
rocznej przerwie. Po rocznej przerwie.
Dobra.
To by było, <laughs> to, to tyle, dziękujemy
To co, to tyle.
Tak.
bardzo. Na razie, cześć.
Elo.
Na razie.
Hej, hej.